Cześć! Bohaterem tego odcinka jest SsangYong Torres i w tym filmie opowiem Wam o wersji spalinowej oraz elektrycznej. Zapraszam. Czasy, kiedy modele tego producenta budziły mieszane uczucia w kwestii wyglądu, już minęły, a najlepszym na to dowodem jest właśnie ten samochód, który wygląda dobrze, wyróżnia się na ulicy i ma naprawdę fajne proporcje. No, nie da się ukryć, że producent inspirował się innymi modelami konkurencji, co najbardziej widać z przodu. No, skojarzenia z Jeepem są oczywiste.
Auto ma 4,70 m długości, 1,89 m szerokości i 1,72 m wysokości. W zależności od wyposażenia waży od 1500 do 1600 kg. Co ciekawe, na samochodzie nie znajdziemy znaczków SsangYonga, ponieważ marka jest na etapie przekształcania i dalsza komunikacja będzie kontynuowana pod szyldem KGM.
Tył również jest bardzo fajny, ta klapa kojarzy się z rasową terenówką. Takie wytłoczenie może sugerować, że gdzieś tam jest koło zapasowe, ale nie, jest ono gdzie indziej pod podłogą bagażnika. Klamka sugeruje, że klapa może się otwierać na bok, natomiast ona otwiera się do góry. Otwiera się i zamyka dość wolno, osobiście by mi to przeszkadzało. Nie jest to co prawda szczyt leniwej klapy, bo z wolniejszymi miałem już okazję się spotkać, natomiast gdybym miał wybierać, to zrezygnowałbym z elektrycznej odmiany, tylko wolałbym to robić ręcznie i szybciej. Bardzo podoba mi się spojrzenie tego samochodu, jest agresywnie i złowrogo, tak jakby pod maską siedziało coś więcej niż 1.5. No bo właśnie 1.5 to jedyna spalinowa opcja w tym samochodzie. Możemy ten silnik zestawić z automatem lub manualem, a napęd może być przenoszony na obie osie lub tylko na przód.
Silnik daje kierowcy moc 163 koni i 280 Nm maksymalnego momentu obrotowego, co przekłada się na realne przyspieszenie do setki w okolicach 10 sekund. Auto nie ma sportowych aspiracji, ale to dobrze. Wrócę jeszcze do tego. Jeżeli ktoś będzie się zastanawiać, czy ten silnik radzi sobie z autem o takich gabarytach, to odpowiedź brzmi tak, ale jakim kosztem? I chodzi tutaj o zużycie paliwa, które zwłaszcza w mieście potrafi podskoczyć do 10-11 litrów. Podobnie jest na autostradzie. W trasie, kiedy nie będziemy przekraczać 100 km na godzinę, zejdziemy do około 7-8 litrów na setkę, co już raczej nie zaskakuje. Skrzynia automatyczna ma 6 przełożeń i mam wrażenie, że przydałoby się jeszcze jedno lub dwa, aby jazda autostradowa była bardziej ekonomiczna. Torresa można kupić z opcjonalną instalacją gazową.
Kiedy wsiądziemy za kierownicę, to zobaczymy, że chyba niczego nam tutaj nie zabraknie. Na pokładzie jest wszystko, co jest niezbędne. Wyposażenie tej wersji to jest full wypas tak zwany, bo to jest odmiana Wild i to jest sama góra cennika. Ten samochód kosztuje około 205 tysięcy złotych. Tutaj jest dopłata chyba tylko do lakieru. Ogólnie mamy wszystko, co zadowoli nawet najbardziej wymagającego kierowcę. Jeżeli chodzi o wnętrze, jest wykonane Nieźle, aczkolwiek są miejsca, do których mógłbym się przyczepić. Niektóre plastiki są twarde, nie ma się co oszukiwać. Jest fortepianowa czerń, która będzie się rysować. Nie jestem jej fanem i to się raczej nie zmieni. Tu mamy wykończenie, które ugina się lekko pod palcem, natomiast nie jest to coś, co mogłoby zapewnić komfort naszym łokciom, gdybyśmy zechcieli wspierać je tutaj, albo po drugiej stronie w przypadku jazdy na siedzeniu obok. Tu jest twardo, tutaj jest też twardo, milimetr, może dwa jakiejś takiej pianki i to jest wszystko. Jeżeli chodzi o podłokietnik na środku, no jest miękki, ale nie na tyle, żebym mógł cieszyć się trzymając tutaj łokieć przez parę godzin. Tu jest twardy plastik, twardy, tam na dole drzwi również. Kieszeń w drzwiach duża. To jest bardzo dobra wiadomość dla osób, które lubią przechowywać tam rzeczy. Schowek przed pasażerem również duży, twardo wykończony. Półka na telefon z możliwością ładowania indukcyjnego, dwa porty USB. Miejsca na kubki, duży schowek, tu możemy na przykład odłożyć kluczyk. Pod podłokietnikiem również duży schowek z gniazdem 12 V, także jest pod względem praktycznym naprawdę nieźle. Podoba mi się to, że na kierownicy jest dużo fizycznych przycisków. Nie musimy się gdzieś zagłębiać tam w menu, żeby uruchomić podstawowe opcje. Wszystko jest pod ręką. Jak widzicie, obsługa z kierownicy wygląda nieźle. Mam zastrzeżenia do tego panelu, do obsługi klimatyzacji. To wyświetla się tutaj cały czas. Natomiast kiedy będziemy chcieli coś zmienić, to widzimy, że na górze ten obraz jest powielany. Po co? Nie wiem, to jest taka jakaś rzecz, która no, mnie przynajmniej denerwuje. Jeżeli chodzi o menu, jest troszkę dziwne. Trzeba się przyzwyczaić, bo jego logika no, jest koreańska. Są miejsca, do których trzeba się dostać, tak wiecie, od dziwnej strony. No, myślę, że dałoby się to wymyślić nieco inaczej. Kwestia przyzwyczajenia. Mam też zastrzeżenia do tego, co widzi kierowca. To znaczy, jeżeli chodzi o czytelność, wszystko jest ok. Wygląda to naprawdę estetycznie. Natomiast zastanawiam się, dlaczego nie można wyświetlić średniego zużycia paliwa w tym miejscu. Samochód pokazuje nam zużycie, ale w litrach, nie w litrach na 100 km, w litrach. Po odjeździe, czyli pokonamy, nie wiem, 100 km, auto pokaże, dajmy na to 10 litrów i to tyle. Nie jesteśmy w stanie uzyskać wartości litry na 100 km w innym miejscu niż to. Jeżeli chcemy sprawdzić zużycie na przykład na danym odcinku, resetujemy tutaj i resetujemy tutaj i dopiero wtedy widzimy interesujące nas informacje. Szkoda, że nie ma tego tutaj. No cóż, to jest tylko taki drobiazg, może się czepiam, ale zwróciłem na to uwagę. Poza tym Asystenci. Samochód jest dobrze wyposażony, więc elektronika nad nami czuwa, natomiast nie da się ich tak łatwo i szybko wyłączyć. Trzeba wgłębiać się tutaj w struktury tego menu. Da się to zrobić na szczęście podczas jazdy, więc jeżeli najbardziej moim zdaniem irytujący asystent pasa ruchu będzie nas wkurzać, to możemy to zrobić bez konieczności zatrzymywania się. Natomiast on zawsze będzie czuwać, bo albo będzie nas ostrzegać akustycznie, albo poczujemy opór na kierownicy. Nie da się tego wyłączyć całkowicie. Albo jedno, albo drugie. Nawet jeżeli wyłączymy awaryjne utrzymywanie pasa ruchu, to zawsze coś tu nad nami będzie czuwać. A teraz przenosimy się na tylną kanapę. Jak widzicie, drzwi otwierają się naprawdę szeroko. Dostęp jest tutaj naprawdę niezły. Mamy podgrzewane fotele, dwa skrajne siedziska kanapy. Jak widzicie, jest tutaj taka kieszonka. Tutaj porty USB i dwa schowki. Tam również jest kieszonka. Jeżeli chodzi o kieszeń w drzwiach, również jest spora. Nieźle, naprawdę nieźle. Dwa mocowania Isofix, podłokietnik, który jest miękki. Wolałbym mieć taką miękkość w tym miejscu, ale widać, że faworyzowani są pod tym względem pasażerowie drugiego rzędu. Dwa miejsca na napoje, nawiewy, źródło światła, haczyk, roleta. No, widzicie, jest na bogato. Miejsca jest dużo. Fotel ustawiony jest pode mnie. Mam 172 cm wzrostu przy aktualnie panującej temperaturze, która wynosi 15 stopni Celsjusza. Jak widzicie, na przestrzeń nie mogę narzekać. Nad głową, no, brakuje mi palców, żeby to pokazać. Jest nieźle. Wydaje mi się, że podróżujące tu osoby nie będą narzekać. Niewątpliwym atutem tego samochodu jest pojemność bagażnika 703 litry. Nieco ponad 700 litrów to jest niezły wynik. Kiedy złożymy oparcia tylnych foteli, to będziemy mieli koło 1600 litrów. Jest naprawdę nieźle. Tutaj pod podłogą również jest przestrzeń. Akurat mamy tu koło dojazdowe i jakieś drobiazgi. Po bokach takie schowki z gumką. Tu jest wszędzie twardy plastik. To na pewno za jakiś czas się porysuje. Zresztą teraz, jak widzicie, no nie jest to w jakimś super stanie. Samochód ma nieco ponad 17 tysięcy kilometrów przebiegu. Za parę lat to na pewno będzie porysowane. Roleta w taki dość mało elegancki sposób się tutaj prowadzi. Jak widzicie, trzeba trafić w to miejsce. Natomiast to jest gumowe.
Więc no, nie będzie nam tutaj rysować, ale no, wygoda korzystania z tego typu rolety jest na pewno nieco gorsza niż gdyby były prowadnice, wiecie, no w różnych autach tak jest, ale to może jest moje czepialstwo, naprawdę nie powinienem narzekać. A zapomniałem Wam pokazać wyjście 12 V, tak, jeżeli chodzi o źródło światła, tylko jest po jednej stronie.
A jak jeździ Torres? To, co mi się najbardziej podoba, to zestrojenie zawieszenia, bo to jedno z niewielu współczesnych aut, które nie stara się być na siłę sportowe w prowadzeniu. W ciasnych zakrętach owszem, nadwozie będzie się przechylać, ale podczas codziennej jazdy bardziej jednak docenimy komfort wybierania nierówności. Przy większych prędkościach może troszkę przeszkadzać szum oporów powietrza. Widoczność jest na bardzo dobrym poziomie, podobnie jak ergonomia. Wszystko, co niezbędne, jest w zasięgu rąk kierowcy. Elektronika czuwająca nad nami podczas jazdy jest trochę nadgorliwa, a jej interwencje bywają nieuzasadnione. Pokonanie tym samochodem dłuższej trasy nie jest męczące. To zasługa wygodnych foteli. Teraz przeniesiemy się w czasie i przedstawię Wam wersję elektryczną.
Torres w wersji elektrycznej różni się wyglądem od spalinowej. Zobaczcie, tutaj ten pas robi wrażenie. Tutaj są światła do jazdy dziennej. Tutaj mamy światła mijania. Przyznam, że ta stylistyka również mi się podoba i miałbym dylemat, czy bardziej wolałbym wersję spalinową czy elektryczną. Obie wyglądają świetnie. Tutaj taka ciekawostka. Ten wzór jest żywcem ściągnięty z flagi Korei. Możemy też trafić na niego tutaj i z tyłu również to pochodzi z koreańskiej flagi. Kiedy zajrzymy do środka, to zobaczymy od razu, że jest inaczej, bardziej nowocześnie. Przed oczami kierowcy duży ekran, który przechodzi od razu w ekran centralny. To jest jedna płaszczyzna. Nie mamy ekranu do obsługi klimatyzacji na dole. Wszystko jest zaszyte tutaj w ekranie dotykowym, w menu. Wszystko jest czytelne, bardzo przyjemne dla oka. Trzeba do niektórych rzeczy się przyzwyczaić, bo dla mnie bardzo dużą wadą jest to, że nie ma nigdzie zegarka. To znaczy, kiedy korzystamy z nawigacji, tego nie widzimy. Tutaj akurat jest godzina mojego przyjazdu do celu. Natomiast jeżeli jesteśmy w jakimś menu, to on oczywiście jest, ale w tym wypadku po prostu go nie ma. Menu klimatyzacji można sobie wysunąć z boku, tak samo jak mamy tutaj jakieś inne rzeczy, które możemy sobie oczywiście... A jest zegarek, no ale no przyznacie, że to jest takie, no niby można, ale na przykład wolałbym mieć tu, nie wiem, coś innego. No dobra, nie czepiam się. Można sobie poradzić. W każdym razie menu jest intuicyjne. Ustawienia pojazdu są tutaj, bo w wersji spalinowej dużo rzeczy można było ustawiać za pomocą przycisków na kierownicy, na wyświetlaczu przed kierowcą. Tutaj wszystko jest ukryte w tym menu, łącznie z asystentami jazdy, których wyłączam, bo no, są zbyt nachalni w sygnalizowaniu wszystkiego. Jeżeli chodzi o menu klimatyzacji, czytelne, przejrzyste, możemy też oczywiście zdecydować się na taką jego nieco bardziej rozbudowaną formę. Tutaj jest dostęp do takich podstawowych rzeczy. Nie trzeba nigdzie tego szukać. Bardzo, bardzo przydatne tematy. Wracając do wnętrza, jest praktyczne. Duże kieszenie w drzwiach, niestety troszkę plastikowo wykończone. Schowek przed pasażerem tak samo twardy. Tutaj jest bardzo fajna półka wykończona gumą. Możemy tu położyć, nie wiem, telefon, cokolwiek. Poniżej dwa porty USB-C, gniazdo 12 V. Tutaj jest też bardzo fajna półka wykończona gumą. Tu jest miejsce na telefon z otworem na przewód do ładowania, sprytnie. Dwa miejsca na kubki, kolejne miejsce na telefon. Jest tutaj możliwość ładowania bezprzewodowego. Pod podłokietnikiem schowek twardo wykończony. Podłokietnik niestety jest twardy. Tak samo tutaj jest twardo. Minimalna ilość pianki niestety. No, nie, że się czepiam, no ale gdyby było troszeczkę więcej, to byłoby lepiej. Jeżeli chodzi o materiały, cieszę się, że nie ma tutaj takiej ilości fortepianowej czerni. No dobrze, panele na drzwiach są nią pokryte, natomiast tutaj bardzo fajny materiał, tutaj też jest ciekawie, dobrze to wygląda i na pewno nie będzie tak się brudzić jak właśnie ta fortepianowa czerń. Jeżeli chodzi o spasowanie, za pierwszym razem nieprzyjemny dźwięk, ale już jest lepiej. Wszystko wygląda solidnie. Tutaj no, przy takim złośliwym szarpaniu troszeczkę się odkształca, ale nie jest źle. Naprawdę uważam, że jest porządnie. Jedyny dysonans to jest ta kierownica. Nie chodzi o to, że ona jest brzydka, tylko widzicie, jak zmieniła się ta wersja względem spalinowej. Jest tutaj nowocześnie. Nie narzekam na te przyciski, bo fajnie, że są fizyczne, a nie są jakimiś dotykowymi gładzikami, albo że część z tych funkcji trzeba uruchamiać gdzieś w menu. Tylko no moim zdaniem troszeczkę nie pasuje. Gdyby była bardziej nowoczesna, dalej z przyciskami, ale nieco inna od wersji spalinowej, wydaje mi się, że to byłoby takim dopełnieniem tego wnętrza. Dźwignia, którą zmieniamy przełożenia, jest bardzo estetyczna, fajna, dobrze się z nią współpracuje. Biegi do przodu, do tyłu możemy wybierać na dwa sposoby, albo robiąc to tak jakby dwa razy, Albo przez dłuższe przytrzymanie. Tak, do tego trzeba się przyzwyczaić. Łopatki na kierownicy są odpowiedzialne za stopień rekuperacji. Jak widzicie, jest 0 albo 1, 2 i 3. Idziemy teraz do tyłu. Miejsca jest dużo. Tutaj się chyba ta odmiana elektryczna nie różni od spalinowej. Bateria jest pod podłogą. Nie czuć, żeby jakoś wpływało to na ilość miejsca. Jeżeli chodzi o praktyczne rozwiązania, kieszonki tutaj, wyjścia USB, tu jakaś mała półeczka do przechowywania, tutaj troszeczkę głębsza. Po stronie pasażera również jest kieszeń. Tu są miejsca przeznaczone na przykład na tablet albo na telefon, ale nie jest to takie rewelacyjne, bo urządzenie może stąd wypaść przy pierwszym zakręcie. Myślę, że lepiej byłoby tu, nie wiem, wieszać ubranie. No, możemy to też zrobić na haczyku, ale to też do tego się nada. Natomiast jest to ewidentnie przewidziane pod jakiś ekran, bo widać, że tutaj jest gumowe wykończenie, także no myślę, że to po to jest. Niemniej no nie jest to uchwyt doskonały. Jeżeli ktoś by się martwił, że w wersji elektrycznej będzie mniejszy bagażnik, uspokajam, jest dokładnie tak jak w wersji spalinowej, nieco ponad 700 litrów. Wersją elektryczną jeździ mi się równie dobrze jak spalinową. To samochód, który prowadzi się do bólu poprawnie, nie wywołuje jakichś większych emocji. Mamy tutaj 207 koni, 8,1 do setki, 339 Nm maksymalnego momentu obrotowego. No jak to w elektryku, jest to dostępne od razu. Czuć, że samochód wyrywa do przodu, zwłaszcza w trybie sport. Mamy tutaj tryby jazdy, w każdym z nich czuć różnicę. W trybie sport oczywiście samochód jest taki najbardziej agresywnie nastawiony do odbioru naszych sygnałów płynących spod prawej stopy. W trybie eko oczywiście jest taki delikatnie uśpiony. Czuć te różnice i oczywiście tryb eko pozwala na najbardziej ekonomiczną jazdę. Jeżeli chodzi o zużycie, to za chwilkę powiem Wam nieco więcej, bo muszę pokonać więcej kilometrów. Niemniej wygląda to dosyć obiecująco, bo spokojna jazda po mieście to w tej chwili 11,5 kWh na 100 km. Faktem jest, że nie stałem w korkach, nie było specjalnie dużo jakichś podjazdów pod górę, więc no jest to takie toczenie się z przepisową prędkością 50 km na godzinę. Natomiast jeżeli chodzi o sam komfort jazdy, no to oczywiście Akustycznie jest lepiej niż w wersji spalinowej, no bo nie słyszymy silnika, który gdzieś tam pod maską pracuje, to jest fajne. Komfort akustyczny niestety znika, kiedy korzystamy z asystentów jazdy, którzy są nadgorliwi i co chwilę nam się wtrącają. Dobrze jest to wyłączyć, wtedy mamy święty spokój. Niestety auto nie zapamięta naszego wyboru i musimy po każdym uruchomieniu wejść do menu i to wszystko dezaktywować. Oczywiście, jeżeli komuś to przeszkadza.
W Torresie EVX mamy baterię LFP, której pojemność to 73,5 kWh. Auto waży nieco ponad 1900 kg, a maksymalny zasięg to teoretycznie 462 km, ale jak wiadomo, wszystko zależy od warunków, w których jeździmy. Okoliczności, w których testowałem auto, dały mi następujące wartości. W mieście ostatecznie zużycie podskoczyło do okolic 16-17 kWh na 100 km. Przy wyższych prędkościach na poziomie 120 km na godzinę zużycie wyniesie około 25 kWh na setkę. Maksymalny prąd ładowania to 180 kW. Za odmianę elektryczną z napędem wyłącznie na koła przednie należy zapłacić minimum 189 tysięcy, czyli o około 50 więcej niż za podstawową wersję spalinową. Różnica ta jest znacznie mniejsza, kiedy zaczniemy wybierać odmiany lepiej wyposażone. Podsumowując, najważniejsze, że w chwili obecnej klient ma wybór pomiędzy jednostką spalinową i elektryczną. W obu przypadkach mamy bardzo dobry stosunek ceny do tego, co dostajemy w zamian. Niektórzy będą musieli przełamywać psychologiczną barierę, że to marka, która co prawda jest już bardzo długo na rynku, dalej jednak budzi jakąś niepewność. Podejrzewam, że z czasem będzie tak jak w przypadku innych koreańskich marek, które teraz bardzo silnie stąpają po rynku motoryzacyjnym. Uważam, że Torres jest idealnym narzędziem, aby pokazać ludziom, że nie ma się czego bać. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu. Dajcie znać w komentarzach, która odmiana bardziej Wam się podoba.